Ho, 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 wigilia z rodzinką będzie dzisiaj. O, na bogato, kilogram jabłek kupiłem sobie, antonówek na przecenie, za 2,50 były. Ho, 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 ta, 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 ta.
Cześć, tatku.
Kurde.
Wróciłam z zakupami naszymi pięknymi. Mam dla nas płatki tam dla dzieci i keczupik.
Jak to keczupik kupiłaś? Święta są, kobieto, mogłabyś zaszaleć, kupić chociażby musztardę na te święta, a nie ciągle tylko ten keczup i keczup.
No, to wiesz, ile kosztował ten ketchup w ogóle? Nie wiem, czy ty się nie znasz po prostu. Teraz będziemy mieli płatki z keczupem.
Ale po co nam keczup kupujesz, jak keczup mamy na stole już od Wigilii jest.
No płatek, no to płatek, no nie mamy keczupa, no z czym będą płatki jeść dzieci?
Znaczy... Słuchaj, kupiłaś te cholerne z Lewiatana noże za 2,50, ponoć japońskie są, a tym nawet jabłka nie mogę uciąć. Co ja mam z tym zrobić?
No to się robi inaczej, tatku, tatku, spokojnie. To się tak robi.
Basia, trzymaj mnie, bo nie wytrzymam. Wiesz, że ja jestem nerwowy, jak się święta zbliżają, a te dzieciaki jeszcze mnie doprowadzają do szaleństwa po prostu.
No.
Ja nie wytrzymam z nimi w te święta. A nie mogliśmy pojechać.
No to wepchniemy im to w całości po prostu. To jakieś twarde jabłka dzisiaj w te święta. Chyba nie zamrożone jakieś.
Gdzie ty chciałeś wepchać? To ty nie jesteśmy patologiczną rodziną. Sąsiad jest patologiczny. My jesteśmy porządną rodziną polską. Z tradycjami.
A, no tak, zapomniałam moją terapię.
<laughs>
Ej, Czesiu, ja nie wiem, naszego tatę powaliło. Czemu w święta nam komputer schował? Ja patrzę, nawet patrz, oj tu. No pod łóżkiem też nie ma.
Ja nie mogę. Słuchaj, Grzesiu, podpieprzymy mu tamto radio i się będziemy kłócić i nam odda komputer.
Ale to jest ulubione radio taty, które zawsze do bilarda bierze i się puszcza.
I dobrze niego dupa boli. Dla nas komputer.
Tak, tak, ale nie no, bez kitu, ej, no piąty sezon Fortnite, gdzie on go schował? A patrzyłeś do szafy?
To nie, do szafy. Nie, szafie to zbyt oczywiste chyba.
No dobra, ten, Jezu, ale święta, patrz, ej, no patrz, ej, nawet u sąsiada widać, patrz, gra teraz nawet nową przepustkę ma, piąty sezon Fortnite, już gra w tego Lego Fortnite'a.
Ale kurde. No. Patrz jak nawala. Tyle nas omija, Grzesiu.
Jezu, no, eventy,
Słuchaj, Roblox w ogóle, nie, Lego było w Fortnite teraz.
dokładnie.
No.
A teraz co? Ja powiem tak, jak dzisiaj nie dostaniemy na święta karnetu do Fortnite'a i przepustki i tego, wiesz, Fortnite Crew, to nie wiem, spalimy choinkę.
Tak, i jeszcze mu połamię wszystkie płyty do tego radia.
Tak, tak, to jest dobry pomysł.
Tak.
Grzesiu, Czesiu, zejdźcie, bo obiad jest już prawie gotowy.
Ty, ja słyszałeś, on chyba nas wołał. Dobra, idziemy do niego teraz z takim fochem jak co. Takim, że wiesz, obrażeni w ogóle.
Dobra, Grzesiu, ty to masz łeb do zawsze.
Dobra. Kamienna twarz jak co.
Jasne.
Grzesiu, Czesiu, ile na was będę czekał? Zejdziecie tu w końcu?
Już idziemy.
No już idziemy.
Święta zaraz się skończą.
Już.
A to jest mi święta, sąsiad już gra w Fortnite'a, a my nie możemy. Czemu nam komputer zabrałeś i schowałeś?
Bo macie same jedynki w szkole.
No właśnie.
Nie przechodzicie do kolejnej klasy. Jeszcze się pytacie dlaczego?
A w Niemczech, jak się ma jedynkę, to się ma szóstkę.
Dokładnie.
Szóstkę to ty miałeś, jak się urodziłeś, z zębów, a teraz masz zero. I koniec gadania, albo będziesz miał szlaban i w te święta spędzisz tu, w kantorku. Gdzie jest bambolina?
Ty, a może w
Czekajcie, bo mi żona odwala teraz. Muszę ją uspokoić. Bambolina, mogłabyś chociaż raz stanąć w...
No herbatkę piję, mężu.
Próbuję wychować te dzieciaki, one są niereformowalne, wdały się, nie mam pojęcia w kogo, ale domyślam się.
O kurde.
Otóż to, ej, Bambolina,
Mamo, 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 bo...
Grzesiu!
Mama, nie wpykaj sobie ostrych rzeczy. Jak chcesz sobie wpychać już fajne rzeczy, to sobie wepchnij przynajmniej tą solniczkę.
Grzesiu! Grzesiu!
Pieprz!
Widzisz to? Oddaj mi to.
Masz.
To chyba nie.
Tak widzę.
Później ci będę pieprzył. Znaczy...
Te, bachory, mój nóż.
Grzesiu.
Ty, mamo, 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 bo tatę coś popieprzyło. Zabrał nam komputer i nie pozwala grać w Fortnite'a.
Tatko, ale jest nowy sezon w Fortnite, co ty odwalasz?
I ty po czyjej niby stronie jesteś? Powinnaś być po mojej stronie, przecież próbuję ich wychować. Oni nie zas...
Ale Lego jest nowy, widziałeś kiedyś Lego w Fortnite? Bo ja nie.
Mam to w dupie totalnie! Słuchaj, kobieto, słuchaj mnie, bo weźmiemy rozwód na te święta, a nie dostaniecie prezenty pod choinkę.
To my idziemy z mamą, bo mamę bardziej kochamy od ciebie. Ona nam by komputera nie
Tak.
O, moje kochane,
zabrała.
Dokładnie tak.
właśnie, mam dla was coś.
Nie będę płacił alimentów żadnych, ani sobie za...
O, o, o.
Słyszałeś, Grzesiu? Prezent!
Kupiłam wam
Dostajemy prezent!
Tak, prezent, prezent.
Oby to był Fortnite Battle Pass.
keczupik z płatkami. Będziecie jeść keczupik, mleka nie ma, także będzie keczup.
O, keczupik z płatkami, Ciesio. Jezu, ja już czuję smak tych świąt.
Grzesiu, czy ty to widzisz?
Mamo, mamo, mamo.
Popatrz, Grzesiu, tu piszę, że są same konserwanty.
No.
To wszystko dla nas.
No dokładnie, ty patrz. A mamo kupiłaś jedno pudełko czy dwa?
Tak się wychowuje bachory.
<laughs> Ale bogaty skład maja.
Kurde, nie wiem, nie było więcej, ale macie ketchup do tego, to...
Wow.
Ketchup? Gdzie jest ketchup? To jest ten ketchup?
Jest ketchup.
O, mamy. A tutaj?
Wow, wow, wow.
Ło, co tu się dzieje?
Ja go nie cikam, ten ketchup jest niebezpieczny.
To w tym roku bez w tym roku płatki bez keczupu, bo ten jest chyba przeterminowany.
Mama wzięła ketchup z Czarnobyla.
Dzieciaki, słuchajcie, musicie mi pomóc, bo ja schowałem karpia w wannie jest, od kilku dni tam siedzi, trzeba go iść ubić jak prawdziwi mężczyźni, wy już jesteście dojrzali.
Co? Ja wiem, jak ubić karpia, ja wiem, jak ubić karpia. Mogę wziąć ten toster?
No.
O.
<laughs> Ale nie tosterem, co ty chcesz zrobić?
Jak to nie? Podłączę go do prądu i wrzucę.
Grzesiu, dokładnie. Jeszcze tutaj go podbijemy trochę.
Tak, humanitarnie.
Tak.
Dobra, na 3, 4, 3, 4.
Dobra. No. Grzesiu!
<laughs> Ja, co? Przecież
Nie podłączyłeś go do prądu!
kto spuścił wodę mi z wanny? Bambolina, ty się myłaś tutaj ostatnio?
Ty, a karp tak samo śpieprzył.
Bambolina, coś ty zrobiła? Karp nam uciekł na święta, nie będziemy mieli wigilii.
No ale wody nie mamy na święta, bo odcięli nam.
Tato, tato.
No, dlaczego nam odcięli?
Co?
A była pełna wanna z karpiem, czemu wylałaś?
Mi się wydaje, że mama połknęła tego karpia.
To prawda jest? Wsadziłaś go sobie do buzi?
A może zrobimy sobie święta z bananami.
Ja ci dam zaraz święta z bananami, miał być karp chociaż raz. 10 lat czekam na tą chwilę, oszczędzam specjalnie, żeby karpia kupić z Lidla na promocji.
O, proszę, znalazłam naszego
O, o!
Ale w dupę se wsadź,
zagubionego karpia. No zostaw naszego Grzesia, zostaw go.
to jest Grzesiu, to jest Czesiu, to jest banan z Afryka, rozumiesz to?
A, no tak, za dużo dzieci mamy, to ja już nie
To jest...
Ale Cieszu, Cieszu, mi się wydaje
pamiętam.
Co tam?
czasem, że to my jesteśmy najnormalniejsi w tej rodzinie. <laughs>
Czekajcie, bo muszę wytłumaczyć waszej matce, jakie są różnice między karpiem a bananem, bo widocznie tego nie wie. To jest banan! Banan! Wsadź se go w buzię i utkaj się nim!
No i nawet banana nie będzie na te święta.
Spokojnie, tato, masz nas.
Jabłko może być.
A może byś nam oddał ten komputer, byśmy pograli tego Fortnite'a.
Tak, miałby spokój.
Ja ci dam komputer na święta, poczekaj, ja ci dam komputer na święta.
Grzesiu, dostaniemy komputer.
Tak, będziemy mieli komputer.
Ja ci dam komputer na święta!
Ojoj, ojoj.
Nie, nie, ojoj,
Ała,
Ja ci dam
czekaj,
nie!
komputer!
Au, nie!
czekaj, tacio, tacio,
Ja ci dam! Ty i
Słuchajcie,
czekaj,
ty też! I ty
Grzesiu,
czekaj, nie, nie
też!
ratuj!
bij, ała, ała, ała,
I ty też dostaniesz!
Ała!
tato, nie, czekaj, ale taką niemarkową patelnią, tato, patrz, czy nie mógłbyś zrobić tak i teraz jeść Apple'a.
Grzesiu!
<laughs>
Grzesiu, ty to masz łeb! I dostaliśmy nawet Apple patelnię.
Skończyło się babci sranie. Idziecie teraz się myć, bo śmierdzicie oboje jakbyście się...
Jak babci śmianie, ja, czekaj, babcia się zesiała?
No ale mama całą wodę spuściła.
Babciu,
Albo wylała.
A umyję was jak te koty, nie?
babciu,
Gdzie jest babcia?
Chodź, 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 cześć.
Nie ma babci! Idźcie do kibla!
Babcia!
ty, ale to nie pachnie, jakby babcia się zesiała.
Szybko! Wdychaj! Wdychaj, to poczujesz!
Zostawcie prochy babci!
A, no nie czuć.
Co wy robicie? Wy z wyrole, wy szacunku do starszych nie macie.
No, powiedziałeś, że babcia się zesiała. To chcieliśmy jej pomóc.
No ale... To tak...
Grzesiu.
Dobra, Grzesio, a Czesio, czy nie wiem, jakie jeszcze tam macie
Przecież już sama nie posprząta.
Ja nie...
imiona, musicie się umyć. Wujek przyjeżdża dzisiaj na święta.
Właśnie, wujek z
Wujek, wujek,
Grzesiu, słuchaj.
Ameryki!
wujek!
Grzesiu.
Wujek, ty przypomniałeś mi w sumie. Wujek z Ameryki przyjeżdża.
Słuchaj.
Może wam przywiezie X-Kloca albo iPlayStation od Chińczyka.
O!
Klocucha nam przywiezie?
No, ale musicie babcię odstawcie babcię.
Ja nie mogę. My to fani przecież, Grzesiu.
No.
I przeproście ją, że...
Dobra.
Czekaj, czekaj, Grzesiu, stój.
Czekaj. No, rzucaj, rzucaj, łapę, za trzy, za trzy, dawaj, podaj babcię, podaj babcię!
Jeszcze jeden niuch na szczęście. Jasne! Grzesiu, Grzesiu, łap!
Dawaj!
Oj, oj.
Ojoj,
I
Babciu!
babciu.
co wyście zrobili? Nie, no po prostu, czemu ty nie reagujesz na to?
Tato.
Czemu ja tylko wychowuję te dzieci?
Co ja mam zrobić? No bo się bawią z babcią.
No, gówno, no nie wiem.
Wiesz, ja ile lat minęło, odkąd się dobrze bawili z babcią?
Jak się bawią?
Tato.
Babcia od 2 lat nie żyje, bawią się z babcią, no przecież ty jest...
Babci się w dupie teraz przewraca w tym wazonie.
Tato.
No to dokładnie, no i... Co?
Mi się wydaje, że babcia to jest chyba w rozsypce.
Słuchajcie, jak się nie uspokoicie zaraz, to dołączycie na przyszłe święta do babci i dziadka. Autentycznie, wyślę was pierwszym autobusem. No przecież, no przecież nas nie wytrzymam. Co wy robicie?
Grzesiu, dawaj, zapuszczaj lapa.
Xing zhang zhong zi.
Ja no.
Tak. Xing zhang zhong xing. Łazanki dzisiaj będą na święta po chińsku.
Dobra. Tutaj tylko postawimy.
Skąd on to wie? Wygadałeś mu się?
Gówno będzie na święta.
Wiesz, ile robiłam te łazanki, żeby nie wiedzieli, że były łazanki na święta. No
Yes!
Nie ma bananów, płatki się
i co robisz teraz?
Yes!
skończyły, karpia nie ma, matka zeżarła banana.
Ale jest łazanki. Łazanki są z jabłuszka ładne.
Te łazanki były w zamrażarce jeszcze jak babka żyła i nikt tego żrać nie chciał oprócz
Puk, puk.
A
mnie.
O!
to dlatego takie prochy były.
Oho, oho, ej,
Grzesiu, Grzesiu!
Wujek,
Wujek przyjechał!
ej, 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 ej!
wujek, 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 wujek,
Wujek, wujek! Szybko! Wujek!
Gdzie jest wujek?
wujek, wujek przyjechał!
Wujek!
O,
O mój Boże!
Wujek, wujek, cześć
chrześniaki!
Wujek,
O,
wujek!
wujek!
Jo,
Cześć
wy!
wujek, wujek
wujek!
O,
jest, Jezu!
Wujek, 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 słuchaj!
no tak, wiecie, ja z Ameryki przyjechałem i ja
Jest wujek, wujek, jesteś najlepszy!
Wujek, słuchaj!
przygód zrobiłem.
Jak to wujek?
Ja ci się
Ale
Jo.
muszę pochwalić, a ci pokażę.
pachniesz Ameryką i potem!
Grzesiu, ej!
Chcecie trochę mąki basi? <laughs> Nie no, żartuję, jeszcze nie.
Grzesiu, poczekaj.
<clears throat> Ale co, chcę się co?
Wujek, bo słuchaj, bo nam tata zabrał komputer i nie możemy grać w Fortnite'a.
No.
Ale jest 5
A ja tam słyszałem, że ty byłeś.
No ale jak to zabrałeś im komputer?
No normalni byli niegrzeczni, a poza tym co mu się skarżycie?
Na evencie byłem, wujek.
Wujek nie ma czasu na wasze pierdzielenie, mieliście się iść umyć, teraz, w tym momencie.
No ale jest nowy z sezon Fortnite.
No
Mam
Czekaj, już idę myję.
jest nowy sezon, słyszysz wujka?
to w dupie, że jest nowy sezon Fortnite! Idźcie się myć. W tym momencie. Odłączę wam. Na cały rok będziecie mieli szlaban na komputer. Cały rok. Calutki rok do przyszłej Wigilii. Więc idziecie się myć albo teraz. Liczę do 3.
Wasz ojciec zachowuje się dzisiaj jak mięczak.
Tata, ty wiesz, że nie...
Co się z tobą stało?
Dobra, idziemy, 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 Czesio.
Kiedy ostatnio gdzieś wyszedłeś z kumplami na piwo?
Zamknij się.
Da, dobra, trzeba się umyć. W ogóle, Czesiu, ja nie wiedziałem, że ty masz łupież.
No. Co ty gadasz, Grzesiu? To jest Head on Shoulders. To jest, żeby mi taki męski włos wylózł, jak ma wujek Lok.
No, bo tata to ma taki ten dziewiczy wąsik w ogóle.
Wiesz? No jasne. Grzesiu, słuchaj, stukamy się jak kieliszkami, jak tata z mamą.
No, i do dnia.
I cyk, do dna. Kurde, człowieku, jak to kopie.
O, tak. Tata będzie znowu narzekał, że pierdzimy bańkami. Dobra, wydaje mi się, że jesteśmy czyści od zewnątrz i od...
Czekaj, może trafię? No i rzuć za trzy to był chyba.
Chyba jesteśmy czyści, Czesio, wychodzimy. Dobra, Czesio, dajesz.
Dobra. No, no, dobra.
Świąteczny content, zamieniamy się w lampki.
Uwaga.
Widziałem to na YouTube.
Czekaj, dla szczęścia trzeba całusza dać. No, dobra.
I napluć.
Uwaga.
Ha.
I na kontakt. Dobra.
Dokładnie.
Uwaga, Grzesiu. Za 3, 2, 1 będą fajerwerki.
Czesiu, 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 Czesiu.
2, 1, 3.
Oj, Jezu.
Ja nie mogę. Weź człowieku, aż mi chopie szczota dęba stanęła. Kurde mać.
Czy ja też chcę spróbować?
2.
Ja też chcę spróbować, czekaj.
Dobra, dobra. Ło, aż mnie chopie też mnie poraziło.
Tu było większe napięcie, tutaj jest większa faza, ci mówię.
Gdzie, na którym? Pierwszym czy drugim?
Na dolnym jest większa faza. Pewnie wszystko, cała faza z góry zeszła na dół, wiesz.
Tak? Mi się wydaje, że musimy to pokazać wujkowi Lokowi.
Tak, wujku Jok, wujku Jok!
Wujku! Dobra, to jeszcze raz.
Wujku Jok, wujku Jok!
Wujku!
Co jest, chłopaki?
Wujek, nową zabawę odkryliśmy.
No dawaj. <laughs> Haha, to ja też za dzieciaka.
Ale nie, pomyliłem.
Dobra zabawa, ale musisz mocniej.
Wujek!
Jak tak mocniej przywalisz, to aż usłyszysz, że pstryknie tam w korkach przy wejściu.
Wujek, ale pokaż nam, jak to się robi po amerykańsku.
No.
A gdzie jest mama?
Dobra, pa. Ja wam pokażę, jak to się robi po amerykańsku.
No.
Pierw.
Moim
Wow!
Kurde, wujek, ale ciebie miał prąd pierdolnąć.
No. Widzisz tą klatę? Widzisz tą klatę, chrześniak? Prędzej ja ten prąd pierdolę.
No, i co?
Czekaj.
A jak? Grzesiu, bierz, pokaż, że jesteś chłop.
<laughs>
O, ale faza.
O.
No, po amerykańsku.
Wy naprawdę dezodorant w sztyfcie wciągacie?
A co to jest?
Nie mogę z wami. A co to?
Jaki dezodorant? Wypierd na TikToka.
<laughs> Bambolina! Bambolina, musimy porozmawiać. Słuchaj, bo...
A, tatku, tatku, nieumalowana jestem jeszcze, co mi wchodzisz do łazienki, co to ma być?
O mój Boże!
Wyłaź, wyłaź!
O mój Boże! O mój Boże, co...
Jeszcze się nie pomalowałam!
Mamo, wyglądasz jak jesień średniowiecza.
A kiesz!
A wy co tu robicie?
O, wujek,
O.
Masz poczuł! Idź mi stąd!
luknij. O kurde. A, dobra, dobra, chodź
O Jezu.
No.
Grzesiu, idziemy, uciekamy.
Tatko, co robisz?
Idź!
Czemu tu ściągasz bachorów i męża wuja?
Dobra, dobra, idę, idę.
Co to ma być?
Jezu, wasza matka się jeszcze nie umalowała na święta, bo musi kilo tapety nałożyć, żeby była płaska, bo jest teraz niefamilijna.
O.
Dwayne, Dwayne, chodź tu.
O!
Dwayne, mam sprawę do ciebie.
No.
Wy się tam ładnie pobawcie, tylko cichutko, tak żeby sąsiedzi nie zadzwonili na policję, bo jak nie, to was wywiozę.
O, Ty to masz łeb.
Grzesiu, zagramy w rugby.
A jak?
Dwayne, słuchaj, potrzebujemy świętego Mikołaja.
No.
Musisz się przebrać za świętego Mikołaja, bo...
Nie?
No ty musisz być amerykańskim świętym Mikołajem, który tutaj z kałachem wejdzie.
No ale poznają mnie przecież.
Mogę być jego brodą. Tak się rzucę, tak ten, jak taki lis wokół jego szyi.
No, może się rzucić, no.
Słuchaj, weźmiemy, obetniemy trochę łoniaków tutaj mojej żony i przykleimy ci do twarzy i będziesz też miał taką siwą brodę, nie? Także spoko, nikt cię nie pozna.
No ale ja w każdej chwili mogę zapuścić, tego zrobię <clears throat> i mam zapuszczone, a nie.
No chyba popuszczone masz co najwyżej. Idź do kibla, zamień się w świętego...
Masz czapkę tam.
Mam tam szczotkę, wszystko, przepychaczkę, co...
Czapkę, nie szczotkę, czapkę.
Wszystko jest. To jest... Ta rodzina to jest jedna wielka szczota.
Trzymasz w łazience czapkę Mikołaja, wiesz ty co?
Tak, bo czasami się przebieramy z bamboliną i się bawimy w takie RP.
Dobra, nie chciałem wiedzieć, nie chciałem wiedzieć.
O, ja jestem jej reniferem. <laughs>
Wow.
Ho, ho, ho!
Dawno nie dostawali.
Dobra, Grzesiu, dawaj ciśnij szybko.
No co?
Może kopnie mocniej.
O.
Święty Mikołaj utknął w ubikacji! Musicie go uratować!
Ładnie!
Szybko.
Ho, ho, ho!
Jak to w wannie jesteś? Co ty robisz w wannie?
Testuję toster!
O mój Boże, Mikołaju, zawsze się chciałem z tobą umyć.
Ho, ho, ho!
<laughs> Co chciałeś?
Mikołaju, a powiedz mi.
Umyć się z Mikołajem? Grzesiu, pokaż Mikołajowi, dlaczego w łazience robimy święta.
Już, bo tutaj już postawiłem
Dajesz, Grzesiu.
O!
torcik świąteczny.
O kurde.
Uwaga, dodaję dodatki.
Czy mogę...
3, 2, 1.
Nie.
Nowy rok! Nowy rok!
Nie ma nowego roku, jest dopiero Wigilia, co ty pieprzysz w ogóle?
Mikołaju, słuchaj, a ja bym chciał, żeby tata miał dłuższego wąsa.
O!
Dałoby się, czy się nie dało?
To by musiał sobie dokleić, bo to jest sztuczny.
To jest sztuczny?
Mikołaju, Mikołaju, podrap mnie po
Kurde.
O!
jaju.
Siadaj, bo jemy wigilijny obiad teraz. Siadaj tutaj.
Okej.
To ja sobie mleko i ciastka zaleję i spadam, nie?
Grzesiu żółwik. Znowu wygrana.
Bo już nie mogę wytrzymać tutaj psychicznie tak
I pyk.
Cio, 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 cio.
trochę.
Dlaczego ja jestem taki niski w ogóle? Bambolina, gdzieś ty kupiła na Wigei ten stolik?
Tato, ja siedzę jak coś obok mamy. Tu jestem.
Nie widzę cię, synu, musisz wstać.
Łapki mi widzisz.
Okej, za co jesteście wdzięczni w tym roku?
Za tą nową sisę.
Odłóż to, to nie jest dla ciebie. To jest kuweta.
I za piąty sezon Fortnite'a.
Jezu, nie, bo mogę po prostu nie.
Grzesiu, no!
Dobra, ja już zjadłem ten zajebisty obiad, dziękuję ci bardzo, Bambolina, naprawdę się na...
O! O! Ho, ho, ho!
Wiesz co, a może dosypiesz nam tych świątecznych płatków o smaku keczupu? No ja się nie mogę doczekać, żeby...
A, rzeczywiście, gdzieś te płateczki były, już po nie idę.
Czemu wy jecie surowy keczup i musztardę? Wy jesteście niereformowani po prostu.
Ty właśnie, Ciesiu, nie podzieliłem się z tobą, a teraz zamiana.
Nie no, tato. Próbuj. Dobra, dobra, tato nic nie dostanie. <laughs> Proszę.
Dianiasz tylko.
Dobra.
Proszę dla dzieci,
Kurde.
Jak dla dzieci?
proszę ciasteczka i
O!
O!
A dla mnie
płatki, a dla
Czekaj.
jakieś ciastka będą?
tatulka jeża.
Jasne, same węglowodany.
Co ty mi kawałek drewna przyniosłeś?
Sip. O.
Chcesz jeszcze drugą? Wiem, że robisz dwie.
Ale po co mi...
<laughs> Ciacia lubi dwie wieże ponoć.
W dwie wieże to ja mam u siebie w pokoju, jak mam hi-fi, jak sobie słucham muzyki, ale po co mi kloca przynosisz?
A mi Mikołajowi nic nie dacie, widelcem rzucam, macie tutaj coś do jedzenia.
No bo to... Już, czekaj, już, święty Mikołaju.
Mikołaju, Mikołaju, proszę. W twoim kolorze.
Uuu.
Swój bolec do dupy, co mi przynosisz do jedzenia, teraz batplaga mi przynosisz, co to jest? Grzesiu, to dla ciebie jest, masz prezent.
Okropne te święta, idę do innego domu. Ho, ho, ho.
Nie, czekaj! Mikołaju! Nie, nie wypieprzaj przez okno!
O.
Mikołaju!
Ty właśnie, Ciesiu!
Trzymajcie Mikołaja, bo on ucieka!
Ja wiem, co zrobimy. Zagramy w Fortnite'a.
Mikołaj!
O!
Mikołaj wam spieprzył!
Kurde no, znowu wszystko nie wypaliło. Mikołaj uciekł od nas.
Ciesiu, jestem przygotowany na takie coś. Robimy bunt, patrz na to. Mam szczotę 5000.
Ja nie mogę, jakby przeze mnie moc przepływała.
Idziemy i teraz to podmienimy tacie na szczoteczkę do zębów.
I idziemy gdzieś.
Wakanda forever. Ciesiu, to będzie bunt, tego jeszcze nie było, świąt nie będzie.
No, no, no. Jest.
Ty, Ciesiu, patrz, to tutaj ten stary dziad schował naszego peceta.
Co jest? To jednak zagramy w tego Fortnite'a w tym sezonie.
Ty, ale patrz teraz, jakie gamingowe stanowisko będziemy mieli.
No.
Tu ustawimy się budę, nie? Będzie się stała, ja siądę, patrz, takie miejsce gamingowe.
No.
Ty będziesz mi trzymał monitor, myszkę i klawiaturę i będziemy ten, na zmianę.
Jasne.
Dobra, Bambolina, dobrze, że nie zepsuliśmy tej niespodzianki. Udało nam się uzbierać pieniądze ostatnie i kupiliśmy prezent za wszystkie pieniądze. Stare pudełko po butach dla dzieci. Myślisz, że się kapną?
Na pewno im się spodobają, tak, tak, spodoba im się. No zobacz, jakie ładne.
No tak, i tutaj jest nawet jakiś obrazek, mogą sobie go pomalować, pokolorować, jak kolorowanki mają.
Stare, ale w miarę. Ja to może nieodpowiednie dla dzieci, jak tu jakieś wino jest narysowane.
Denaturatem ich karmiłaś przed chwilą.
A, to tylko takie z Ameryki, to nie takie samo.
O, z Ameryki. Aha, dobra. Dzieci, dzieci, zejdźcie na dół, mam dla was prezent.
O Jezu, tata będzie chciał nam znowu pasem przywalić.
Już.
Nie taki prezent. <laughs> Dobra, dzieci.
O mój Boże! Grzesiu, Grzesiu, chodź tu szybko.
Już idę, już, gubiłem się na schodach.
Patrz, Grzesiu, kotka dostaliśmy. Grzesiu, kotek.
Nie, to nie jest kotek, to jest pudełko. Znaczy, <clears throat> dzieci, mamy dla was z mamą prezent.
No i Grzesiu, mówiłem, że piesek, a ty jakiś kotek.
Byliście niegrzeczni, ale i tak postanowiliśmy, że damy wam...
Fragile! To jest to gamingowe
Tak, to
Fragile.
pudełko!
jest oryginalne, tak, gamingowe skin prosto sprowadzane, fragile i możecie sobie komputer na tym postawić. A jak śnieg stopnieje, to sobie dziury zrobicie i domek na drzewie zrobicie. Bo od przyszłego roku nie mieszkacie razem ze mną, jesteś śmierdziele? Ale żeby zachować klimat świąt, to jeszcze wam o tym nie powiem. Więc siedzicie sobie tam, proszę, macie tutaj pudełeczko, podzielcie się nim, bo jest tylko jedno.
Wow.
To co, Grzesiu?
Dobra, to dzisiaj ty dzisiaj go używasz, a jutro ja.
Na pół i heja, to nie? Kurde, Grzesiu, nie pomyślałem. Dobra, to dzisiaj ja używam.
Dobra, dostaliście prezenty, więc teraz musimy razem pośpiewać piosenki, jakieś kolendy, prawda?
No. Jak już prezent dostaliśmy, to chyba możemy pośpiewać, to nie?
Święta, święta i po świętach, pasterka na moście
Slim Shady! Slim Shady!
Ale to nie jest świąteczna piosenka, dzieci.
i woda z gwinta.
Jingle Bells, nie słyszeliście?
No, Właśnie, świąteczna z dzwoneczkami jakaś i że śnieg pada i tak dalej, i śpiewają o śniegu.
Świąteczne dzwonki, świąteczne dzwonki, świąteczne dźwięki, świąteczne dźwięki,
Czesio będzie rapował? O, Czesia, dobra, tak, tak. I wszyscy razem rodziną lecimy.
O Boże.
Jingle bells, jingle bells,
świąteczne dzwonki,
La la la.
jingle all the way.
świąteczne dzwonki, świąteczne
Żałuję. Po prostu ja się wyprowadzam.
Świąteczne dzwonki,
dzwonki, świąteczne
Wychodzę z tego domu.
świąteczne dzwonki.
dzwonki.
Pa tato!
No pa.
W następne święta się widzimy.
Pata to
Nie, już nie wracam do tego domu.
świąteczne dzwonki.
Mieszkam u sąsiada od dzisiaj.
Przecież ja nawet
Tata nam grilla chyba rozpala.
Za
zielona nie
Kurde,
oknem
jestem.
Grzesiu.
jest, a tata, tata gdzieś w ogródku jest.
Ja ci dam, kurde, ja ci dam.
Jesteście adoptowani!
Ja ci dam, ja ci dam.
Tato, tato, czemu ty robisz grilla w zimę?
Ty, wracaj. Halo, nie zostawiaj mnie z tymi bachorami.
Nie mogę.
800 plus mi płać.
Kurde, Grzesiu, pa jaka wypierdziana choinka, tutaj chyba tata nawóz jeszcze dosypał.
No, to, a nie, to nie był nawóz, ja tam narobiłem, ale wiesz co jeszcze musi być wypierdziane?
Ja nie mogę. Co?
Ogólnie, drodzy widzowie wypierdzianych, to życzymy wam świąt.
Dokładnie, wesołych urodzin... Nie.
Jakich urodzin święta są?
Ej, dobra, no to wesołych świąt wszystkim, prezentów super dużo, smacznego karpia, żeby wam banita nie zjadła.
Zepsuci. Smacznego karpika i fałdolców w Fortnite.
O i fałdolce, żeby wam tata przyniósł 12 fałdolcy i na pół skina. To co, Grzesiu, to chyba wszystko, nie?
No.
No.
Lecimy teraz na Fortnite'a, piąty sezon.
No, jasne, Grzesiu, kurde.
Dawaj, leć po monitor i klawiaturę i myszkę i gramy, ja jestem gotowy.
Lecę, Grzesiu, lecę, lecę.
Wesołych świąt.
Ho, ho, ho. Chłopaki, ściągnie mnie ktoś stąd. Ho, ho, ho.
Na, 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 święta Jingle Bells, o, ho, ho, moje piękne Jingle Bells, jingle bells, jingle all the way. Woo!
Pomocy.